Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
Szalom kochani, witajcie bardzo serdecznie. Pozdrawiam Was z zimowego łagiewnickiego lasu. Wreszcie udało się na chwilkę wyrwać spaceru, kontaktu z przyrodą. Jest pięknie, po prostu. I w takich okolicznościach przyrody chciałbym się z Wami pochylić nad, nad dzisiejszym słowem, wychodząc od Ewangelii, którą mamy, a właściwie od jednego wyrazu Ewangelii i on nas później poprowadzi do, do tego, o czym chciałem Wam dzisiaj e, powiedzieć. Otóż, moi drodzy, mamy w Ewangelii dzisiaj na początku taką scenę, gdzie trzech gości spotyka Jezusa. Jan Chrzciciel, Jan e, Apostoł późniejszy e, i jeszcze Andrzej, brat e, Szymona Piotra. I tych trzech, e, tych trzech gości, e, tak jak zapisuje to później Jan Ewangelista, e, stało sobie i gdy zobaczyli, i zobaczyli przechodzącego Jezusa, nie? I gdyby nie Jan Chrzciciel, który powiedział, to jest Baranek Boży, to właściwie pewnie nic więcej by się tam nie wydarzyło na tę okoliczność przyrody. Ale tak jak zapisuje to właśnie Jan Ewangelista później w swojej Ewangelii, on był jednym z tej trójki, Jan Chrzciciel powiedział, oto Baranek Boży. I wtedy dwaj uczniowie, czyli właśnie Jan i Andrzej, usłyszeli, jak mówił, i poszli, i poszli za Jezusem. Więc od tego się zaczęło, że oni usłyszeli, że to jest Baranek Boży. I to jest słowo, które nas poprowadzi dzisiaj bardzo mocno w tej liturgii słowa i w tym, co chciałbym wam powiedzieć. Ale zacznę może od tego, że to nas prowadzi do pierwszego czytania dzisiaj bardzo. Dlatego, że pierwsze czytanie dzisiaj o Samuelu, o Helim, no to jest czytanie, które bardzo wyraźnie nam mówi właśnie o, o słuchaniu, nie? Zobaczcie, że to, o co, o co się opiera ta scena dzisiaj pierwszego czytania z, z pierwszej księgi Samuela, no to jest właśnie ta wytrwałość, wytrwałe słuchanie, którym się charakteryzował Samuel i od którego tak naprawdę wszystko się zaczęło, nie? Znaczy może inaczej, zaczęło się od tego, że Samuel, jeśli dobrze pamiętacie, ale tu pięknie, Że Samuel jest takim wyproszonym dzieckiem swojej matki, która była bezpłodna, ale gdzieś tam udało jej się, udało jej się też wymodlić tego syna. I samo Samuel w ogóle oznacza Bóg wysłuchał, nie? Czyli zaczęło się właściwie od tego, że to Bóg wysłuchał matki Samuela. Czyli to Bóg się charakteryzował <laughs> słuchaniem, nie? I to też jest ważne, żeby to zobaczyć, że to Bóg się charakteryzuje słuchaniem, że On też nas słucha, bardzo ważnie, bardzo ważna informacja. Natomiast ta dzisiejsza scena jest też odpowiedzią Samuela. Samuela, który bardzo wytrwale słucha. Jemu się wydaje, że to, że słucha Helego, a tak naprawdę okazuje się, że słucha Boga, nie? I ta wytrwałość, to, że, że Samuel wstaje trzy razy w nocy, biegnie do Helego, pokazuje, jak wiele w nim jest pokory, jak wiele w nim jest właśnie takiego pragnienia, żeby słuchać, żeby słuchać. No, znał Helego jako swojego takiego mentora, wychowawcę, więc biegał do niego, żeby jego posłuchać. No i Heli się w pewnym momencie w końcu zorientował, że to, że to chodzi o Pana Boga, nie? Natomiast to, co jest ważne, zobaczcie, dzisiaj na końcu tego czytania autor zauważa, że, że Bóg nie pozwolił później już, nie? Samuel dorastał, Pan był z nim, nie pozwolił upaść żadnemu jego słowu na ziemię. Czyli Samuel, jeśli później się przyjrzymy tej jego historii życia, to on jest takim człowiekiem, który rzeczywiście bardzo dużo działa w Izraelu, nie? Jest no, ważną postacią, ale wszystko zaczęło się od tego, że potrafił słuchać. I później to, że on sam nie pozwalał upaść żadnemu słowu Boga, sprawiło, że jego słowo też było, było słuchane, nie? Że jego słowo też nie padało na ziemię, nie stawało się właśnie jakimś takim podeptanym ziarnem, ale że wydawało owoce. Ale wszystko zaczęło się od tego, że on sam potrafił posłuchać Boga, czy nawet, nawet najpierw nie Boga, tylko Helego, nie? Więc chciałbym, żeby to się, żebyśmy, pierwsza rzecz, którą, którą widzimy w tym, w tym czytaniu, czy którą powinniśmy zobaczyć, to żebyśmy zobaczyli, że wszystko zaczyna się od słuchania Słowa Bożego, nie? To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, która jest istotna, wydaje mi się, w tym słuchaniu, to jest to, że zobaczcie, Pan Bóg trzy razy mówi do Samuela, co tu szaliczek poprawię, bo, bo mnie się zwija wszystko. E, trzy razy mówił, ale e, dopiero w momencie, kiedy, kiedy Samuel powiedział, e, mów Panie, bo sługa Twój słucha, dopiero ten moment, e, kiedy Samuel e, się zgadza na to, żeby Bóg do niego mówił, kiedy go zachęca, tak? Panie, słucham Cię, tak? To dopiero wtedy Bóg zaczyna do niego e, przemawiać tak treścią, nie? I to właściwie później trwa całe, całe życie Samuela.
Natomiast Bóg wzywa. Bóg najpierw wzywa i dopiero kiedy Mu pozwolimy do nas mówić, kiedy chcemy Go słuchać, to dopiero wtedy nam jakby przekazuje <laughs> dalej treść, nie? I to myślę, to jest druga rzecz. Wytrwałość, nastawienie słuchu na to, co Bóg mówi i też pozwolenie Mu na to, żeby do nas mówił, nie? Bo, bo Bóg jest, Bóg jest absolutnym dżentelmenem i On nie będzie nas zmuszał, nie będzie nas zarzucał swoimi słowami, jeśli tego nie chcemy, nie? Dlatego druga rzecz, której nas dzisiaj Samuel uczy, to nie tylko to, że może, można wstać trzy razy w środku nocy, jeśli Pan Bóg wzywa, to, to jest wyzwanie, ale też, no właśnie, też trzeba jakby nastawić się, nie? Chce, trzeba chcieć słuchać Pana Boga, żeby On do nas mówił. Bóg będzie nas na pewno w jakiś sposób wzywał, ale żeby do nas przemówił, to musimy chcieć Go słuchać, nie? To jest druga rzecz. A trzecia rzecz, która mi się z tym fragmentem jeszcze też kojarzy bardzo mocno, to zobaczcie. Mamy takie stwierdzenie na samym początku, że Samuel spał w przybytku Pana, gdzie znajdowała się Arka Przymierza. To jest w ogóle najświętsze miejsce w Izraelu. E, najwyższe sanktuarium, to jest najwyższy artefakt Boga i symbol Boga, jaki Izraelici posiadali, nie? Nie ma absolutnie nic większego niż Arka Przymierza. E, I Samuel był na wyciągnięcie ręki od Arki Przymierza, a jest stwierdzone nieco później, że Samuel nie znał Pana, słowo Pańskie nie było mu jeszcze objawione, nie? Czyli trzecia, trzecia rzecz, którą nas, do której nas prowadzi dzisiaj Samuel, to jest to, że poznajemy Boga przez Jego słowo, nie? Że możemy być w Kościele codziennie, że możemy dotykać najświętszych postaci, ale jeśli brakuje nam kontaktu ze Słowem Bożym, to tak naprawdę nie poznamy Boga, nie? I myślę, że to jest trzecia rzecz, która też nas odwołuje trochę do treści samego tego kanału i po co, po co my to wszystko w ogóle tutaj robimy. I to bez względu na to, czy jest, czy patrzy na to trzydzieści osób, czy patrzy na to dwieście osób, to, to robimy te rozważania słowa właśnie po to, żeby poznawać Boga coraz bardziej, nie? Poprzez Jego słowo, bo On sam właśnie na to wskazuje, że, że musisz być wytrwały, musisz chcieć Go słuchać i, no i musisz po to słowo sięgać, nie? W sensie możesz robić tysiąc innych rzeczy i Pan Bóg będzie w jakiś tam sposób atrakcyjny, ale tak naprawdę nie poznasz Go, jeśli nie sięgniesz po Jego słowo. No i, i chyba te trzy rzeczy chciałbym wam dzisiaj powiedzieć. Tam jacyś ludzie już chodzą, więc trochę wstyd, nie? <laughs> Jak z kamerą gadać do siebie. Ale to, e, to wszystko dla was z takim poświęceniem. E, Kochani, hmm, chyba wreszcie krótki odcinek z tego wyjdzie.
Ale jest tutaj pięknie w ogóle. Może jeszcze kilka obrazków Wam pokażę pod koniec, wykorzystując to, że mamy krótki odcinek. Natomiast na ten moment z Wami się żegnam i sam się tu trochę jeszcze pokręcę, pooddycham świeżym, zimowym, leśnym powietrzem. Shalom Alechem.
Jezus, w pełni człowiek, w pełni Bóg, w niebie wywyższony, aż do ziemi zniżył się. Chrystus, On porzucił chwałę swą, przyszedł, by być z nami, bratem nam na zawsze jest. Mesjasz stał się sługą wszystkich nas. Jakże mamy pojąć, że właśnie za nas przyjął śmierć? Święty, gdy przez bramy piekła wszedł, moc Jego imienia pokruszyła je. Nasz Bóg, baranek i lew, na barkach miał nasz grzech i tak pokonał śmierć. Nasz Bóg dziś czyni wszystko, co chce. Jak wielki jest, jak wielki jest. Baranek godzien jest, godzien wszelkiej czci. Lew Judy godzien jest wszelkiej czci. Baranek godzien jest, godzien wszelkiej czci. Lew Judy godzien jest wszelkiej czci. O, nasz Bóg, baranek i lew, na barkach miał nasz grzech i tak pokonał śmierć. Nasz Bóg dziś czyni wszystko, co chce. Jak wielki jest, jak wielki jest nasz Bóg, baranek i lew. Na barkach miał nasz grzech i tak pokonał śmierć. Nasz Bóg dziś czyni wszystko, co chce.